Drodzy młodzi przyjaciele, tytuł eseju: Czy wprowadzać się w stan nieświadomości? Chciałbym opowiedzieć pewną historię, aby połączyć w realizacji się z wami w realizacji ideału powszechnej równości. Teraz nadeszła chwila zwrotna. Uraduję was, uczynię doskonałymi w dobie telefonów. Zapragnę poddać was lekcjom George'a Orwella. Posłuchajcie nieco. Piękno jest pozbawione sensu, dopóki człowiek się nim nie dzieli. Głód, niedostatek i rozczarowania stanowią niezmienne prawo życia. To nie wojna jest taka straszna, tylko świat, jaki po niej nastąpi. Świat, w który wpadamy jak w bagno, świat nienawiści i sloganów. Istnieją gwiazdy polityki. To darmowy pokaz, używanie oczu nie kosztuje. Napoleon ma zawsze rację. To wiemy znowu, chrześcijaństwo nie jest z pewnością chorobą nieuleczalną. W takim czasie pod konarami kasztana, powiedziałbym, pan sprzedał mnie, a ja pana. W wyborach prezydenckich Bogu dzięki nie było zgniłych jaj, ale nadal upadamy wiele razy, nie ma w tym nic złego, grunt to wstać o jeden raz więcej. To przemyślenia w świecie, który pędzi, siła tkwi w powolnym, stałym wysiłku. Nie wszystkie postępy są widoczne. I to jest okej, to co trudne jest dobre. Jestem przekonany, że nawet jeden nie widzi rezultatów. To powiedział słynny malarz Van Gogh. Należenie do mniejszości, nawet jednoosobowej, nie czyni nikogo szaleńcem. Istnieje prawda, istnieje fałsz, lecz dopóki ktoś upiera się przy prawdzie, nawet wbrew całemu światu pozostaje normalny. Normalność nie jest kwestią statystyki. Jeśli zarówno przeszłość, jak i świat zewnętrzny istnieją wyłącznie w naszym umyśle, a umysł można kontrolować, co wtedy? Pomyślcie nad tym, bracia, bo bez człowieka nic nie ma. Prymicje, prymicja duchowego żywota w moim wydaniu, to już trzydzieści dziewięć lat od prymicji, i najważniejsze chwile waszego życia, przecież możemy powiedzieć, to był tylko chwilowy urok i minął jak kwietniowy dzień czy majowy, lecz cóż za marzenia rozbudził. Gdy błękit wody odbija płonące kolory natury, można dotknąć nieba pal- palcem. W folwarku zwierzęta są sobie równe, ale niektóre są równiejsze od innych. Władza to nie środek do celu, władza to cel. Wojna to pokój, ignorancja to siła, wolność to niewola. W tym życiu nic nie było twoje, oprócz tych kilku centymetrów sześciennych zamkniętych pod czaszką.
Człowiek nie dba o interesy żadnego stworzenia, wyłącznie o własne. Niech wśród nas, zwierząt, zapanuje pełna jedność, pełne braterstwo, mówił Orwell. Solidarność w walce. Wszyscy ludzie to nasi wrogowie, wszyscy zwie- wszystkie zwierzęta są braćmi. Może to, czego człowiek pragnie najbardziej, to nie tyle być kochanym, ile rozumianym. Najgroźniejszym wrogiem człowieka jest jego układ nerwowy. Człowiek jest jedynym stworzeniem, które konsumuje, niczego nie produkując, nie daje mleka, nie znosi jaj. Jest zbyt słaby, by ciągnąć pług, nie potrafi dogonić królika, a jednak jest panem wszystkich zwierząt. Zapędza je do pracy, przydziela minimalne ilości pożywienia, by nie głodowały, a resztę zatrzymuje dla siebie. Ortodoksyjność oznacza niemyślenie, brak potrzeby myślenia. Ortodoksyjność to nieświadomość. Wolę być samotnym wilkiem niż płaszczącym się psem, zauważył Orwell. Jeśli chcesz wiedzieć, jaka będzie przyszłość, wyobraź sobie but depczący ludzką twarz. Wiecznie. W obliczu bólu nie ma bohaterów. Przestrzegając błahych praw, można łamać wielkie. Nie radujesz się życiem? Nie cieszy cię, że możesz powiedzieć, to jestem ja, to jest moja ręka, moja noga, istnieję naprawdę, żyję. Nie sprawia ci to radości? Istotnie w grze, jaką prowadzimy, nie możemy odnieść zwycięstwa, ale niektóre przegrane są mimo wszystko lepsze od innych. W filozofii, religii, etyce lub polityce dwa plus dwa mogło równać się pięć, ale gdy chodziło o skonstruowanie armaty czy samolotu, wynik musiał brzmieć cztery. Wszystko dzieje się w głowie, a co dzieje się w głowach wszystkich, dzieje się naprawdę. Bracie, czy nie rozumiesz, że nadrzędnym celem nowomowy jest zawężenie zakresu myślenia? W końcu doprowadzimy do tego, że myślozbrodnia stanie się fizycznie niemożliwa, gdyż zabraknie słów, żeby ją popełnić. Z roku na rok będzie coraz mniej słów i coraz węższy zakres świadomości. Słowa i czyny nic nie znaczą, liczą się uczucia. Wtedy dopóki nie połączy ich świadomość, nigdy są, się nie zbuntują. Dopóki się nie zbuntują, nie staną się świadomi. Skoro zdecydowaliśmy się być wolnymi ludźmi, musimy zostawić znak równości, postawić między życiem a śmiercią. Jeśli chce się zachować tajemnicę, należy ukryć ją nawet przed sobą. Lewicowość to rodzaj fantazji masturbacyjnej, dla której świat faktów nie ma najmniejszego znaczenia. Nigdy nie było dużo lepiej czy też dużo gorzej. Cztery nogi dobrze, dwie nogi źle. Są rzeczy własne rzeczy, własne czyny, po których nie można wrócić do siebie. Coś w człowieku umiera, zostaje wypalone. Kochany, ale nie trać nadziei. Prędzej czy później każdego udaje się wyleczyć. Na końcu zaszczelimy cię na pewno.
Zwierzał się Orwell. Masy nigdy nie buntują się same z siebie i nigdy tylko dlatego, że są ciemiężone, dopóki nie mają skali porównawczej, nie zdają sobie nawet sprawy z ucisku. Czy nie jest zatem, bracie, jasne jak słońce, że całe zło naszego życia ma przyczynę w tyranii człowieka? Przestrzegając błahych praw, można łamać wielkie. Tymczasem ziemia wyszeptuje jej historię o wierze, nadziei, odwiecznych podróżach, więc nie wszystko jeszcze stracone. Czasem ludzie myślą, że kobiety nie traktują grubasów serio, lecz to wierutna bzdura. Prawda jest taka, że kobieta traktuje poważnie każdego mężczyzna, mężczyznę, który zdoła jej wmówić, że ją kocha. Przybyłem noc właśnie, przebyłem i nikt mnie nie wita. A pracowałem ciężko nad szukaniem, nad wyszuka, wyszukaniem tych bram nieśmiertelnych, tych bram, tych bram zatraconych. Przybyłem, przebyłem noc właśnie i nikt mnie nie spyta, jak ci się szło. Przebyłem noc, mówię, jestem zmęczony. Nie odwiedził mnie fauna, ani anioł stróż. Chyba że z widokiem komara, konika polnego, robaczka świętojańskiego czy muszki przeszła ta noc. Najmilsi, można żyć książkami, myślami. Trzeba tylko powiedzieć sobie, jestem wolnym człowiekiem. O, tutaj. Na początku dwudziestego wieku szkocki rolnik wracał do domu, gdy nagle usłyszał wołanie o pomoc dochodzące z bagna. Pędząc w kierunku źródła dźwięku, znalazł chłopca uwięzionego w bagnie, walczącego o życie. Rolnik szybko odciął gałąź, wyciągnął rękę i wyciągnął przerażone dziecko w bezpieczne miejsce. Przemoknięty i drżący chłopiec podziękował swojemu wybawcy, ale upierał się, że musi wrócić do domu. Jego ojciec będzie się martwił. Następnego ranka elegancki powóz podjechał pod skromny dom rolnika. Wysiadł z niego elegancko ubrany dżentelmen, który zapytał: czy uratowałeś wczoraj życie mojemu synowi? Tak, odpowiedział rolnik. Ile jestem ci winien? Zapytał mężczyzna. Dżentelmen: nic mi nie jesteś winien, odparł stanowczo rolnik. Zrobiłem tylko to, co każdy powinien zrobić. Ale dżentelmen nalegał, w końcu zauważając w pobliżu młodego syna farmera, zaproponował: jeśli odmówisz pieniędzy, pozwól, że dam twojemu synowi edukację w Londynie. Jeśli będzie tak szlachetny jak jego ojciec, żadne z nas nigdy nie pożałuje tej decyzji. Minęły lata, syn farmera pilnie się uczył, ukończył studia medyczne i został odkrywcą penicyliny. Nazywał się Aleksander Fleming. W przededniu drugiej wojny światowej syn tego samego bogatego dżentelmena zachorował na ciężkie zapalenie płuc. Życie uratowała mu penicylina odkryta przez Fleminga. Dżentelmen ten nazywał się Randolph Churchill, a jego syn, który dożył, by zostać premierem Wielkiej Brytanii, nazywał się Winston Churchill. Być może właśnie te wydarzenia miał na myśli Winston Churchill, gdy powiedział kiedyś: to, co dajesz, zawsze do ciebie wróci. Kochani, Już zbudowaliśmy lepszą społeczność, ale błędy nasze się mszczą, skoro każdy inteligentny człowiek umiera, jakkolwiek nie z uwagi na brak penicyliny, lecz ze strachu. I życie znowu pójdzie kiepsko. Na powrót człowiek nie dba o interesy żadnego stworzenia, wyłącznie o własne. Poza tym jest właściwie sprawą obojętną, co myślą masy, ponieważ reprezentują zerowy poziom inteligencji. Mawiał Orwell, chociaż mogą cieszyć się wolnością myśli. Przeszłość towarzyszy nam przez cały czas. Nagle jakiś przypadkowy widok, dźwięk czy zapach puszcza w ruch maszynerię i nie tylko powraca do was przeszłość, to wy sami w nią zapadacie. Posłuszeństwo nie wystarczy, bo dopóki ktoś nie cierpi, czy można mieć pewność, że jest posłuszny twojej woli, a nie własnej? Władza polega na poniżaniu i zadawaniu bólu. Władza oznacza rozrywanie umysłów na strzępy i składanie ich ponownie według obranego przez siebie modelu. Postęp w naszym świecie oznacza postęp bólu. Wyróżniającą cechą człowieka jest ręka, która czyni wszelkie zło. Jest wojna, podczas której nawet wówczas, gdy sprzęt bojowy nie ulega zniszczeniu, jego produkcja to wygodny sposób zajęcia siły roboczej, bez wytwarzania zbędnych towarów konsumpcyjnych. Bracie, siostro, co ci po, po sensach, kiedy jem je obiad? Nie robię tego na większą chwałę Bożą, robię, ponieważ to mnie zadowala. Świat jest pełen rzeczy rozkosznych, książek, obrazów, wina, podróży, przyjaciół, wszystkiego. Nigdy nie widziałem w tym żadnego sensu i żadnego widzieć nie chcę. Czemu nie brać życia takim, jaki jest? Wszystko, co można w tym czasie uczynić, to używać słowa faszyzm nieco bardziej oględnie. Nie zaś, jak to się zwykle praktykuje, degradować je do rangi wyzwiska. Myślę, że naprawdę umieramy wtedy, kiedy zamiera nasz umysł, kiedy nie może zaakceptować już niczego nowego. Młodość, czar, urok, energia i radość życia ulatują w mgnieniu oka. Z epoki identyczności, z epoki samotności, z epoki dwójmyślenia pozdrawiam was. Niech Boże błogosławieństwo grzeje Twoje życie niczym słońce. Niech się tak stanie tego wieczoru.